Grzesiu stówka, Agnieszka na razie zero, a za chwilę runda druga. Proszę. Anna Jurksztowicz, Pink Floyd, o wreszcie. Ryszard Rynkowski, Irena Jarocka, Roy Orbison. A dlaczego filologia rosyjska, Agnieszko?
Myślę, że zostało mi to tak po, po podstawówce, jak nasza pani nas zaraziła po prostu miłością do tego języka.
Od nauczycielki.
Tak.
Widzicie, ile to zależy? Nauczyciele drodzy, jak można rozpalić pasję potem to właściwie na całe życie.
Może.
A byłaś?
Nie, nie byłam, ale mam nadzieję, że jeszcze pojadę.
Co wybierzemy, Agnieszko?
Może Ryszard Rynkowski.
Proszę. Grzegorz?
Ten sam klucz?
Dobrze. Ten sam klucz. Grzesiu dalej.
Anna Jurksztowicz?
Mhm.
Poprosimy.
Zagrajmy. Grzegorz.
Stan pogody?
Dobrze. Grzegorz z Poznania, D J.
Tak jest.
Już jesteś sławny w Europie, tak podobno.
Dopiero mogę być. Obym był.
No ale grasz za granicami w klubach.
Tak zdarzy, zdarzyło mi się, zdarzy mi się za parę dni wyjechać do Belgii, zagrać parę imprez, zobaczymy, co będzie.
No. A jak to się robi, że jadę do Belgii i gram imprezy w klubie?
No zostałem zaproszony przez pewien klub.
A, rozumiem. Eee, skończyłeś realizację dźwięku.
Tak, w tym roku w czerwcu skończyłem dwuletnie studium, fajny kierunek.
Fajny kierunek. Czyli masz ucho. Powinieneś śpiewać też.
E, miałem taki mały epizod w życiu, studiowałem na wydziale organowym i miałem emisję głosu. I pani mi, pani mi jednak uświadomiła, że strona wokalna to jednak nie, nie w tą stronę, to, to jednak nie ta strona.
Czy masz pojęcie, że nie jednak realizacja? Że realizacja tak?
Że zostawmy to lepszym.
Jasne, rozumiem. No tak, realizatorzy rzeczywiście mają ucho, ale, ale nie znam takiego, który śpiewa. <clears throat> Na przykład nasz teraz realizator dźwięku też nie śpiewa jak Wojtuś, co? Cisza, mówię? Nie śpiewa.
Nie śpiewa.
Zagrajmy coś.
Pink Floyd?
<clears throat> Pink Floyd, proszę.
Mhm.
Grzegorz?
Another Brick in the Wall.
Ładnie powiedz.
Another Brick in the Wall.
Another brick in the wall. Chodźcie wszyscy.
We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teachers leave them kids alone.
Hey, teachers, leave those kids alone. All in all, it's just another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall.
A to dobrze, że istnieli, co? To dobrze, że był taki Pink Floyd, no. I że Beatlesi byli, w ogóle dobrze, parę rzeczy się dobrze wydarzyło na świecie. <laughs> Irena Jarocka, Roy Orbison.
Roy Orbison.
Agnieszko, no weź, no. Roy Orbison, proszę. Ula pierwsza.
Pretty Woman.
Pretty Woman. Tak. Irena Jarocka, proszę. Grzegorz? Pudło.
Odpływają kawiarenki.
Kurde, trafił. Pani Irenko, witamy, zapraszamy.
A kiedy już przyjdzie czas, pełne po brzegi są kawiarenki. Pod okna ich całe z gwiazd. Gdzieś w zakamarki wielkich miast ciągnie nas. Kawiarenki, kawiarenki, z cienia w pół i ze świata w pół, ty i ja i nasz stół za witrażem szklanych marzeń. Ledwo świat poznajemy już, choć jest tuż. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Kawiarenki, kawiarenki, porwą gdzieś w siódme niebo aż stolik nasz. Mm-hmm. Na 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 na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na.
Proszę uprzejmie. Piękne przeboje, Irenko, śpiewałaś. Dziękujemy serdecznie. Żegnamy się z Agnieszką. Kuferek dostaniesz. Pieniędzy nie. Grzegorz osiemset osiemdziesiąt, Ula czterysta dwadzieścia. Proszę, Agnieszko.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Wszystkiego dobrego. A ty już jakieś zajęcia z dziećmi masz?
Dziękuję.
Czy nie?
Jeszcze nie.
Bo już chciałem ci powiedzieć, że im pomachać, że pani Agnieszka i tak dalej. Ale to następnym razem.
Tak.
Za chwilę runda trzecia. Proszę bardzo, runda trzecia. <clears throat> Ula i Grzesiu. No to zaczynaj.
Dwójka.
Zdzisława Sośnicka. Dogoni mnie.
Po czterech.
Po jednej?
Bez znaku zapytania. Po jednej.
Bez ciebie jesień?
Dobrze. Proszę dla Uli.